Siemanko wszystkim, tu znowu Shins i kontynuujemy dalszą grę w Minecraft. E, skończyliśmy tutaj, po wyjściu z tamtej jaskini. E, I co? Będziemy dalej szukać oczy, oczywiście domku. Szuka, szukamy teraz miejsca na domek. Nie wiem, czemu powtórzyłem to samo zdanie, ale okej. Ja jakoś często tak mam. Próbuję tą li tą wadę likwidować, lecz to <laughs> mało jest skuteczne. Dobra. E, a po drodze będziemy próbować zbierać obojętnie jakie żelazo, które w późniejszej fazie gry będzie nam cholernie przydatne. Nic nie ma. Dobra, wracamy. Hop, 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 okej. Nie ma nic. Może z tej strony coś, coś będzie. Góra, dół, słyszę zombie. Źle wróżę. O właśnie. Żelazo. Bardzo miłe. Tylko dwa. No. Węgiel. I tak ogólnie schodzi nam ca cały dzień. Zamiast szukać mie miejsca na domek, to siedzimy w kopalni. Dobra, zbierzemy ten ostatni węgiel. Fuck. I się wrócimy. Aaaa! Szybko. Aaaa. Żelaza nie mam, więc zrobię z kamienia. Obojętnie. Z, z, z jednej sztabki żelaza to, to mogę sobie zrobić jedynie... Op, e, jedynie łopatkę, której teraz nie chcemy. Węgiel, węgiel, węgiel! O! Nie, dobrze. Hop, okej. Wszystko jest, oprócz tego. Dobra, i już powracamy, nie będziemy więcej zbierać. Okej. Sprint! Yeah! Uuuu! No dobra, odbija mi. A, słyszałem zombiaka gdzieś. Znowu, dobra. Eee, wychodzimy. Szybko. Okej. Wow. Eee, eee, eee.
Eee, dobra, nie wiem, gdzie byliśmy. Dobra, po prostu pójdę w stronę wody i odpłynę stąd. I wtedy przerwę na nagrywanie i z, jak znajdę jakiś ląd, to wam, to do was wrócę. A, a ja w międzyczasie sobie zjem mięsko. Okej. O, kolejny sprint. Och, muzyczka minecraftowa. Zawsze spoko. O. Stra strasznie mnie odpręża. Aha, Skype się odzywa. Więc zaraz powró po powrócimy, tylko zrobię krótkie cięcie. Okej, wracamy. O, tam, ja, tam jakaś wielka góra jest, do której podążamy. Choć nie chcę do niej podążać. W sumie się, się może tutaj ulokujemy, co? W sumie po co szukać jakichś tych... Ja by co to się... Eee, odpłynie po, pro, po prostu. Ale, ale jakoś tutaj jest nawet sporo miejsca. Są drzewa, jakieś pojedyncze. W sumie właśnie, pojedyncze są. Ale możemy sobie, sobie zawsze zrobić z mączki kostnej yy, drzewa kolejne. Boże, przepraszam za takie ściny, lecz po prostu nie myślę dzisiaj coś. Ogólnie za, czter za czterdzieści minut gdzieś muszę wyjść, więc to, to jest taki odcinek na szybko. No śmigaj mi, śmigaj. Aha. Robi się... Wow, noc. Mogę na lodzie? Nie, nie mogę. Pyk, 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 okej. Położymy się spać. Okej. Na sam no, nowy dzień możemy iść dalej. Wow, jakiś wielki krater. Jak można zauważyć. Cholera, gdzie jest ta woda jakaś? Goddammit. Jakieś odłamki innego biomu się pojawiają nawet. Zwierzaki się odzywają. Klimatycznie. Gadamy kwiatki, kwiatki. Kurczaki. Nie ma o czym gadać. A, o! Słyszałem szkieleta.
Nie, nie będę tam schodził. Nie mam zamiaru. O Jezu, znowu nie na... Nie mam stopera włączonego, żeby sprawdzić, żeby nastawić godzinę. Wait. Na chwilkę jest, a dobra, w sumie nie będę stawał, bo jedna ręka mi wystarczy, żeby nastawić. Nie, goddammit. Przepraszam was za to, że za to nieprzygotowanie, ale nie miałem kiedy. Dobra. Jest na, na nastawione dwanaście minut. Bo już biegamy z dobre pięć sześć nawet. Więc będzie taki osiemnastominutowy około. Tak strzelam na oko. Goddammit, nie ma w ogóle żadnego przejścia. Nie ma żadnego, żadnej wody. O, może tak to powiem. Boże, moje staroświeckie krzesło się, się odzywa z tyłu. A, będę sobie musiał o, kupić nowe. A tu słyszałem pajączka. No patrzcie wy, jakie, jaka ta, wie, ta lokalizacja jest wielka. Instancja, jaki ten biom jest wielki. Jest wiele określeń na takie... Mm, na takie, takie, takie... Uuu, dobra. Nieważne. Się, się, się tylko plą, plączę w słowa, bez sensu. Goddammit, gdzie jest woda? Kurde no. Biom zimowy i nic więcej. Kurde no. To jest mój najbardziej znie znienawidzony biom. Wraz z tym, z bagiennym. Po prostu go nie znoszę. Kurde, nie ma ża żadnego innego biomu tu. Goddammit. No kurde, bez jej. O, jak, o, ośmiornica. Utknęła. O, może? Nie. Kurde, to są czanki nie załadowane. Ja pierdzielę, serio. O, fajnie to wygląda, że mam taki mie miecz w pasie i... Wow! E, I tarczę na, na plecach. Yeah, dobra. God damn it, długo jeszcze?
O, zru zruchamy owce. Dobra, o, o, tu jest biom bagienny, który też nie znoszę. Ale miło mi przynajmniej wi widzieć jakiś inny bio, biom niż zimowy. Jestem szczęśliwy teraz. Dobra, wy, wyszliśmy z tego biomu na morze. I teraz z wami się pożegnam i pój i dojdę z wami i dojdę z wami. Dojdziemy boso. Dobra, nie. E, po prostu włączę nagrywanie. Jezus, ale mi nagle tnie gierkę. E, włączę na nagrywanie, gdy znajdę jakiś ląd, który mi będzie pasował, czy coś w tym rodzaju. Że po prostu nie, nie był ba bagienny ani zimowy, więc zaraz wrócimy. Chyba widzę ląd! Wow! Yeah. Dobra. <laughs> Jezu, wreszcie. Kurde, dopiero w czwartym odcinku znaleźliśmy miejsce na domek. W czwartym odcinku. Och, jeez. Uuu, wilki. Czekajcie, mam kość, aż siedem. Uhuhuhuhu. Czekajcie, może by być pieska. Dwa, kurde. Gdzie uciekasz? No to. A, no, goddammit. No nie, dobra, to ostatnią kość na tego. Chodź tu. A! That failed. Dobra. Tyle nie udało się wziąć, wziąć pięska, ale weźmiemy sobie grzybki. Um, I potem sobie zrobimy zupkę grzybową. Okej. Jezu, wreszcie ląd. W miarę normalny ląd. Thank you. Pustynia. Jezu. Szczerze chyba się ulokujemy tutaj. Op, ała. Ała. Jakoś sobie zbroję nie, zni zniszczyłem, dobra, nie bardzo. Dobra, sobie... O! Tutaj. Tutaj będzie nasz piękny pierwszy domek. W tym miejscu. O! O! Daj, okej. O, jeszcze ta muzyczka z Minecrafta. Tak miła jest strasznie. Sorry, że, że ja tak się ciągle powtarzam, ale okropnie ją lubię. Nie wiem czemu.
No, zbieramy je jeszcze sandstone, żeby... Sanda w sumie. Sandstone, żeby, o, zakopać. Jeszcze wyrównamy tutaj z tych wszystkich kaktusów, nie kaktusów. Okej, okej. Ogólnie mówię na, na początku, że, żeby nie było, że nie umiem bu budować domku, to będzie czysta prowizorka. Po prostu nie umiem ni nic budować. Po prostu kwadrat czy tam trójkąt umiem zbudować i tyle. Mm, po pierwsze nie, nie mamy e, drewna, po drugie ro, robi się noc. Więc pół, pójdziemy wpierw spać. Przed w, w ogóle ja, jakimś działaniem. Okej, to, to już sobie zrobię skrzynki. O, wre, wreszcie miejsce na domek. Wszystko zaraz schowamy, potem wyciągnę to, co dla mnie ważne. Tak, tak. E, mięso mi niepotrzebne, kaktusa schowamy, e, przepalimy od razu. Połowa węgla starczy. Przepalać. O Jezu, ale będzie teraz, teraz będzie na pewno zbroja już. Ta, która, którą dodaje modyfikację. Mhm. Jeszcze bym sobie w sumie hmm, ku, e, zbudował, e, jak to się nazywało teraz, ta, ta modyfikacja, co, co, co dodaje bronie nowe. Czekajcie. O, ta się robiła e, nową broń, która dodaje ta modyfikacja, ale zrobimy sobie e, tą e, kamienną, żeby była lepsza i to jest Stone War Axe. Czyli po prostu sikierka taka mm, wojenna. Wojenna sikierka, Boże. Dobra, never mind. Um, idziemy robić jakiś domek, ale przed e, domkiem trzeba zdobyć troszkę e, tego. Czego? <laughs> Drewna! Jezus, się mylę wszystkim. Uuu. Ile mamy je e, tam czasu? Mm, Okej. Pójdzie. Okej. Okay. Zbierzemy tak. Z stack nam powinien starczyć ze względu na to, że to chyba są trzy staki. Nie. Chyba dwa, dwa i pół staka. Jak dobrze pamiętam. Choć mogę pamiętać źle i to jest bardzo częste. No, to zobaczymy.
Goddammit. O. Szybko. Dobrze, że te kamienne ścinają szybko. A gdybym mógł... To też się da skubaństwo. E, ale chyba sikierką jest szybciej. Chociaż nie, tak samo jest. Po prostu to jest, to jest sikierka wojenna, jak to już wcześniej powiedziałem. Tak, ma takie same tempo. Mm, co jeszcze było, kurczę, już nie pamiętam spis, spis broni. W następnym odcinku będę musiał przejrzeć jeszcze raz. Mm, na szczęście mamy, ja, mamy już tutaj jakieś takie normalne drzewa. O, dziękuję. Ah, już myślałem, że drzewa zanu zanudzę na, pie na pięćdziesiąt odcinków szukanie domku czy miejsca na domek. Dobra. O ty skubaństwo. Chodź tu do mnie. Come to... O! Jabłuszko! Kolejne jabłuszko. Sweet. Dobra. Zrobimy sobie tego po, po prostu czystą, czyściutką prowizorkę na sam początek. Wow, sporo dało mi jednak. Mm. Zrobimy sobie tak. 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 No, może być. Na dłu-, na długość może być tak. I tak, tak. No, tu. Sekundka. Up. I ogólnie będzie tak, taki szkic domku. Że wiecie, tu jest cyk, tutaj jest ścianka, tu i tu. Ta, taki mały pie, pierwszy prowizoryczny. A dach sobie zbudujemy z tego ja, jaśniejszego, żeby się ładnie odróżniało. Kurczę, jakąś muzyczkę. Kurde. Szkoda, że nie ma opcji, żeby ciągle grała, bo by było w sumie dobrze. No nieważne. Zaraz, okej. Eee, zaraz mi będzie brakowało, oczywiście. Ja, jak znam żyć, bo mi zawsze brakuje drewna na wybudowanie domku. Może, nie, czekaj, tą, tą ściankę sobie zbudujemy troszkę szerzej. Tak gdzieś tu. Okej. Okay. Tu.
E, wpierw zrobię po prostu ta, taki prowizoryczny szkicuś. Goddammit, coś nie trafiam. Mm, szybko. Dobra. E, I tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej. To jest taki <laughs> naprawdę pierwszy prowizoryczny domek. Gdzieś tutaj będą drzwiczki. Mm, i okej. W sumie mam, ta, mam taki planuś. Czekajcie, bo, bo zaraz tutaj będzie alarmowało. Właśnie <laughs> za, za sekundę miało mi właśnie alarmować. Dobra, to jeszcze z cztery minutki. Czekajcie, bo... Um, sekundkę. Okej. Okay. Um, nastawię jeszcze cztery minutki. Okej. Żeby je, żeby jeszcze zrobić jakieś lekkie e, ścianki. Żeby były jakieś ten... Mm, jak to się nazywało? E, no. No, żeby był po, po, po prostu jakiś ta, taki szkic, a w następnym odcinku sobie po prostu dokończymy domek. I żeby was o, oczywiście nie zamęczać tym wszystkim. A oczywiście następne odcinki będą jakoś bardziej już rozbudowane. To będziemy już coś większego budować. Możecie też swoje propozycje pisać w komentarzach, co będę bardzo wdzięczny, co bym mógł zbudować. Bo ja ni... bo ja, bo ja nie umiem się wysłowić. Ja po prostu nigdy nie umiem sobie wymy wymyślić czego, czegoś, co mogę sobie ten, co mogę sobie, sobie wybudować, więc liczę na waszą kreatywność w komentarzach. I będę czekał, a jakby co, to będę po prostu sam budował, gdy nie będę na wizji. Jak to będą o, o, oczywiście ja, jakieś większe bu budowle, albo po prostu będę budował e, z, pie, z pięć minut na, na, na wizji, a potem po prostu będzie kolejny odcinek, no zobaczymy, jak to wszystko ujdzie. Może gadam tak szybko, że jakbym kto mnie śpieszył. W sumie to śpieszy mnie coś, ale ja jak już wcześniej wam mówiłem moje wyjście, ale jeszcze do tego mam pół godziny, więc nie wiem, czemu się tak to śpieszę. Dobra. O, zetniemy sobie ostatnie drzewko, żeby starczyło nam czasu na jakieś remonty. O fuck! Sko skąd jest szkieleton? Giń. Wow, skąd się tutaj wziął? Hmm, okej.
Weźmiemy sobie jabłuszko. Kurczę, sporo wilków tutaj jest, jest w okolicy. O, jeszcze zrobię sobie w międzyczasie um, ten e, po, podłogę, gdy, gdy was nie będzie. Żeby po prostu was tym nie zamęczać. Hop, hop, hop. Po trzy. Po trzy. Okej. Okay. Cześć. Jeszcze tutaj sobie tylko to wygładzę. Postawię tutaj. Eee, gadamy nie tam. No. Nie rób mi tych dziur. No, szybko. I tu już sobie skończymy odcinek. Tylko już podłożę tutaj. Um, gdy podłożę tutaj drewienko. Oj, ścina mi G, M G, to znaczy, że mam mało miejsca już na dysku, więc idealna pora, żeby właśnie skończyć odcinek. O Jezu, tak to brzy, e, brzydko wygląda. Zrobię tutaj całą... Okej. Okej, okej. Okej, okej, okej. E, Więc to jest na razie nasz pro, prowizoryczny domek, jak na tę chwilkę. Ale to ja się z wami teraz pożegnam, moi tarczownicy. Dobra, nie, bo będą zarzuty, że zgapiam od, od Roja. Więc... <laughs> O właśnie. Dobra. Więc ja, ja się z wami z tego miejsca żegnam. Komentował dla, wa, dla was Shins. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, nie łapkujcie. Piszcie komentarze, żeby e, miał co robić w, na, w następnym odcinku. I e, w następnym odcinku, jak już wspominałem, będę ko e, kończył domek i jeszcze co, coś tam wymyśl, wymyślę, żeby po prostu nie było nudno. Dobra, więc ja się z wami pożegnam jeszcze raz. Na, na razie wszystkim i do następnego.